Siema pany, z tej strony MotoKitty #one. Zapraszamy na sklep motokoty.pl. Jak napiszecie fajną uwagę do zamówienia, to zgarniecie kaskę. A tutaj drugi kiciuś.
Nawet 1700, łącznie 1700, no dobra.
Łącznie 1700, człowieku. Pula nagród 1700. Taki mały dodateczek dla was do zamówienia, bo czemu by nie? Motokoty.pl, wbijacie, zamawiacie. Na przykład takie koszulki też można. Ale co ty tutaj masz, powiedz gościu?
No tak nie można na motokoty.pl.
Tych rzeczy niestety nie ma, ale te rzeczy są przydatne do niektórych rzeczy. Patrz, co tam stoi, patrz. Sek piękny.
O, patrz. Jaki amator tam jeździ, ty.
O, o, o.
Amator. Trawa wysoka jest.
Trawy próbuję kosić, ty.
My pokażemy dzisiaj, jak się to kosi trawę.
Tak jest. Dzisiaj będzie koszenie trawy i człowieku nie traktorem, tylko tym. Pewnie się nie spodziewacie, o co chodzi tutaj, ale dowiecie się niedługo, także oglądajcie odcinek. Słuchaj, odpalę to no. Tylko otwórz maskę, żeby pokazać ludziom, że to auto odpala bez akusa. Akus jak coś jest tutaj. Czekaj. Patrzcie, akusa nie ma. Dobra, odpalaj. No i chłopie, kurde, co? Źle pali? Źle pali? Chłopie, lalka. No, jedziemy. Ten sejek to jest prawdziwa lala. Łasy jest.
Może lepiej wsadźmy ten akumulator.
Fajnie plumknął. Nie, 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 nie. No nie zatrzymuj się w takiej trawie, no bo nie będziemy tam przecież łazić. No ty, on coś, wypada mu zapłon coś. Coś mu wypada zapłon.
To trzeba mu włożyć, jak wypadnie.
<laughs> Wkładanie,
Dawaj.
Ja i hamulców nie, nic a nic, ale tak nic, nie?
No i dobrze, no i nie trzeba.
Także nic.
Dobra.
A to śmieciuch jest, ty, tu gdzie on będzie jeździł? Jak on w ogóle do tyłu jakoś dziwnie jeździ. Coś tam szoruje, tak bardzo.
No to tam z przodu zderzak.
Zderzak.
Drze, a.
Pograli. Dojechali. Ściągamy i działamy.
Glazyk. Ale patrz, już działa.
Fury. Tak się rozładowuje fury z limuzyny. No i po co?
<laughs> Nie widział, czujników nie ma.
Czujników nie miał. Czujników nie miał.
O, panewa.
Uuu.
O kurna, ty.
Czego mnie straszysz?
O, lustereczko. Uuu, twarde.
Dzisiaj kontynuujemy historię z naszymi usługami. Będziemy znowu iść w rynek rolniczy, trawy rosną i trzeba kosić, nie?
Bez kitu. Jak my już mamy wóz do wożenia sianka.
<laughs>
Trochę nie po kolei zaczęliśmy.
Tak, trochę nie po kolei, od dupy strony, ale chłopie, to nieważne.
Jeszcze zacząć.
Więc jakby ktoś chciał koszenia jakieś, to priv, nie? Od dzisiaj.
Motokoty.pl można rezerwować usługę. Tutaj drapie coś, jak się skręca i musimy naprawić.
O.
Już wiem, już wiem, już wiem.
Się wgięło, ty.
Wgięło się, weź to pociągnij.
O tutaj.
Ja pierdzielę. To jest właśnie Seicento, ty. Plasteliny.
Sejak to nie jest przypadkowy wybór, proszę państwa, bo to jest najbardziej zwinne auto, jakie mamy w swojej flocie.
Kamerun.
Kosiarka musi być zwinna, więc będzie sejak.
Kamerun.
Jak chcecie mieć kosiarkę z samochodu, to sejak właśnie. Żeby tutaj wpadała trawa, właśnie taka. Do filtra i będzie mieliło. I wydechem będzie wylatywała taka, wiesz, taka ładna, zmielona trawka.
A, bezpośredni wtrysk trawy.
Nie.
Ale teraz cienko, cienko, co? To nie jest już Seicento, tylko jest cienko, cienko.
Bez kitu, ty, to oni może tylko przód zmienić, znaczy w sensie, że zderzak dołożyli i tyle.
Zrobili lifting. Ty, ale my nie pokazywaliśmy jednej bardzo ważnej rzeczy. Jakie w ogóle zakupy zrobiliśmy do tego gówna. Zapłaciliśmy za to gówno. 1300 zł wydaliśmy na to.
To jest
Daj spokój.
mniej niż rozdajemy naszym widzom.
Co to było?
Ej, ten Sejak był tańszy.
No bez kitu, on był dwa razy tańszy.
Dwa razy.
Chodźcie, zobaczycie dobry towar, kurna.
Nabytek.
Panatów, te, pełna moc.
Człowieku i tyle w temacie. Ty, ale czekaj, bo jeszcze go trzeba będzie zwrócić, to patrz, żeby nie uszkodzić. Powiedzmy sobie szczerze, to nie są nasze budżety, nie?
Ty, ale ja bym chciał coś zauważyć. To jest wentylator stojący, podłogowy.
A to będzie leżący, trawny, trawnikowy.
Położyć. No właśnie. Duża moc, to jest spoko, aluminiowa, dwie prędkości wentylatora.
Ale patrzcie, że on jest ready to play chyba.
Ready to play?
No.
Ale sportowy, ty.
Człowieku, ty.
Sportowe nóżki, ty!
Tak.
Ale...
Uuu, co ty?
Ale bydle. Dobra, odkręcamy to gówno.
Weź go podłącz, zobacz.
Ty, ale jak on na jedynce tak daje?
Patrz, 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 patrz.
Wow, przewrócił karton!
O!
Przewrócił karton, wow! No jak zobacz, jak to się...
A może da się w ogóle ten silnik obkręcić, te śmigła, że w drugą stronę, żeby były.
A no one są generalnie wygięte, no to pewnie się da.
Albo nawet je w ogóle odgiąć w drugą stronę. O wow! Wow.
Uuu, takie bym powiedział nawet kurna strawy? Dobrze.
Ostrawe?
A patrz, da się to zdjąć. Czekaj, czekaj.
Wow! A może to rozwrócimy i przykręcimy z drugiej strony, ty.
To zobacz, że to są takie zaklepane jakby nity, nie?
To oby tutaj tą stronę, tak, że to dalej wyjdzie.
Jak to jest tak, o w ten sposób, bo wypycha.
Będzie się kręciło tak samo, w tą samą stronę.
W tą samą stronę, jak obrócimy.
No ja...
Czyli będzie o tak. Czyli w sumie to nam chyba nic nie da, tak?
To tak, z kiedy nic nie chyba.
Dobrze, że teraz się szczailiśmy.
No właśnie, a nie po rozwiercaniu. Ty przecież to nic nie dało.
<laughs> No dobra, no to trzeba odgiąć chyba. O panie.
No, czy ja wiem?
Ty, to się nic nie dało.
Jak nic nie dało? No czemu nic nie dało?
Będzie dobrze.
Gada. I po co on tak gada w ogóle? Nic nie dało, nic nie dało. No i zawaliście jest, chłopie. Co ci tutaj źle będzie?
Nie, dobrze, dobrze, tylko...
O tak chyba będzie, tak?
No, będzie tak, tylko patrz, tylko...
No i zawaliście jest, chłopie, patrz. Patrz.
To nie jest lekkie bicie, ale nie ma tragedii. Czekaj. Kto by się spodziewał w motokotach takiej kosiarki? Uhuhu, ale kosiara.
Ja w ogóle wierzę, że to będzie faktycznie działało i będziemy mogli faktycznie tym normalnie kosić, a nie tylko dla beki. Wierzę w nas i w to.
Co, ostre?
Jest ładnie postrzępiony. Z racji tego, że to jest aluminium, to będzie działać na jakieś 3 sekundy, ale wiesz. Patera! No i co? No i co? I co? Widzisz? <laughs> Się trawa zatrzymuje.
Nie chcę nic mówić, ale patykiem tak przyjedziesz, to też kurna się trawa złoży.
Czego? Patykiem przejedziesz, tak? To patrz.
Tak.
Uwaga, przejeżdżam patykiem, patrz.
No rzeczywiście, kurna, wziął sucho pokrzywy. No ja pierdzielę, no.
No w sumie ścięło coś.
<laughs>
Tutaj trawka wlatuje tędy i człowieku idealnie ją kosi.
Idealnie, perfekcyjnie.
Idealnie. Yeah!
Ej.
Let's go, daddy.
Ja mam takie ciekawostki 3.
Masz trzy, kurna, trzy.
Co, że gniazdo bociana waży pół tony, czy co?
<laughs> Miałem nowe ciekawostki o bocianach.
A Sara?
No, że gniazdo bocianie może ważyć nawet pół tony. I bociany są małe i duże.
Co ty gadasz?
Wow!
Patrz, nie, no bo tu gadaliśmy o tym, że to jak Tico wygląda, nie? A mi się...
No, nie, jak Cinquecento.
Kurwa, no.
I już nie wyszedł żart.
Pomyliłem z Tico, chciałem o Tico powiedzieć. No dobra, bo my nie mieliśmy jeszcze w ogóle Tico, a Tico ma ten dyfer do spawania.
Matiko?
No, kontynuując. Musimy kupić Tico, a w Tico na przykład prawa lampa jest mega dobrze dostępna, a lewej nie ma nigdzie. Podobno nawet do Testarosy łatwiej dostać lampę niż do Tico.
A musi być lewa lampa.
Druga rzecz, która musi być, to opony, a w Tico są dwunastki. I nigdzie nie ma dwunastek, czujecie to? To jest wymarły gatunek. I trzecia ciekawostka, ocena Tico 200 na rok. To nie ma co tu wnikać. Dokładnie 206 zł. I tu właśnie się tutaj pojawia to i wam właśnie teraz udowodniłem, że 206 zł na cały rok na mubi.pl/motokoty. Szukamy Tico, jak wy macie Tico albo inny samochód, to wbijcie sobie na mubi.pl/motokoty i sobie sprawdźcie ocenę na własną furkę.
Czy nie przepłacacie? No a przy okazji, nawet jeśli nie przepłacacie, to i tak pewnie biorąc cashback przepłacacie. W sensie nie biorąc cashbacku przepłacacie.
Czy możemy to zamontować już?
Zróbmy pierwsze przymiarki. I patrz, tak o przykręcamy. Czekaj, tak o.
No tego.
Ej, no zobacz, idealnie leży.
No w sumie nieźle jest to.
Teraz odpalmy to gówno i zobaczmy, czy wykosi. Czekaj, dawaj, do domu. Chłopie!
O kurna, ale fajnie.
Nie!
Ale zawaliście, ty!
Będzie działać, chłopie!
Zobacz tylko, jak tu ładnie robi, ty.
Ej, nieźle, co? Wykoszone.
Nieźle, no.
<laughs> Wiesz, to jest kosiarka ogrodowa, a nie polna.
Mało fefru. A, no tak. O, główka pracuje. Już mam plan. Trzeba jechać po zawiasy, zawias przyspawać i tutaj dać Elkę do tego i ten. I? No nie no. I...
No.
Jakie zawiasy ty. Ile za nie zapłaciłeś?
Kurde.
Po dziewiątaku.
Ale żeś przypłacił, po kij tyle płacił.
Na szczęście za OC zaoszczędziliśmy. Kółeczko zawaliste.
Ty, ale gdzieś już widziałem to kółko.
Okej.
Sejek jest mały, sejek jest zły, sejek ma bardzo ostre kły.
No tak.
No makły.
Jest tak, że właśnie tak, o tak o, ma być, o. Odrobinę drewna nie zaszkodzi.
Fajnie to tak by wyglądało.
Jakby się właśnie trzeba było chłodzenie dodatkowe, to oczywiście można tak to robić, nie? Jeszcze jedno, gościu. Tak o, mocujesz i masz turbo, gościu. Jak w samolocie. Poproszę skalpel. Dziękuję. Dobra. Ale sztywniaczek, ty. <laughs> Jest właśnie tak, jak miał być. Jeszcze mnie zastanawia tylko kwestia tego, czy na przykład tak tutaj byśmy dali poprzeczkę, to czy by nie dało się tego wzmocnić wtedy trochę. Huch tam! Niskopodwoziowa kosiarka. Możemy świadczyć usługi na boiskach piłkarskich.
Mhm.
Wzrasta ekskluzywność tego przedsięwzięcia, człowieku.
Ale skoro wchodzimy w branżę piłkarską, to znaczy, że będzie kasa z tego. Widzicie? Jeden prosty trik. Inwestycja 1200 zł, kurde, i śmigasz. Zobacz, tak to wygląda ładnie. Ale jak się ładnie rusza. Tak się dostosowuje. Jest jeden tylko mały szczegół, ale taki nieistotny, nie? Trzeba mieć to. Ale akurat leżał, więc mamy i wsadzamy, ty. Chyba że właśnie, no pod przetwornicę ewentualnie, ty.
Cyk. I człowieku, Honda z tyłu, śmigasz.
Z kolorzu nadwozia.
Ładnie. No, czego chłopie?
Nic nie słychać, ty. Włącz, włącz, włącz. Nie wchodź. Powoli, powoli. Złapał Petru. Pa, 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 co robi, pa, co robi, ty. Kosi!
Ej, dobrze, ładnie.
Kosi!
Stój, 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 stój! Już nie chcę dalej, <laughs> kurwa, za gęsta trawa.
Koniec koszenia?
Wolniej trzeba, pomału, ty.
Wolniej? Ale skosiło ładnie, ty!
Patrz, co robi, ty.
No szok, ty.
Człowieku, ale ścieżka skoszona, ty! Zobacz tutaj, a zobacz tu. Ale wolniej się nie da, tu reduktor trzeba by było wsadzić, człowieku jakiś.
No toż mówię, że Subaru byłoby dobre na reduktorze.
Trawę kosisz powoli, nie? I co, nie kosi? Patrz! Patrz, chłopie! O!
Coś uderzyło, jest trochę za nisko jest. Chodźcie, podwyższymy szybko kółko, bo jest zawaliście.
My tutaj celujemy w murawę, gdzie masz trawkę elegancką, a nie to taki okasze jakiś, chłopie.
No tak, to nie jest tak, że kosiarka jest zła, warunki są złe.
No. Musimy zrobić wzmocnienie tego kółeczka, no bo lata za mocno i jest za nisko, jak widać. Kurde, robimy konstrukcję, no. Robimy, robimy, robimy.
Tutaj jest idealna odległość, żeby poczuć świeżo skoszoną, mięciutką trawkę. Murawę, przepraszam, murawę.
Chciałbym zauważyć, że to jest piąte koło uwozu, a jednak potrzebne. Runda druga.
Od razu dwóje walimy, człowieku. Nie ma co się czaić.
To żadnych pytań. Pa jak kosi, chłopie, pa jak kosi. Pa, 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 pa. Działa. Normalnie idzie. Idzie!
Działa?
Działa!
No ale on potrzebuje wolniej jednak.
Patrz jaka murawka. Tylko powoli trzeba, powoli wtedy jest gitarka, człowieku. Takie skupienie, ty. Patrz jak działa kółko jeszcze, chłopie. O panie, o gdzie? A gdzie ty?
Stało.
Patrz!
O kurwa!
O kurwa!
O kurwa! A nech te beże biega biejecho.
A jak do tego doszło?
Na szczęście to jest szybka modyfikacja. No bo to jest aluminium, panie, no.
A malinowe no, nie pomaluję.
Jeszcze trochę chyba.
To nie jest zbyt wytrzymały materiał, no.
Ej, ej, stój, ty.
No co? Co? Co?
Nic, nic. Jak samolot tutaj wygląda.
Czego ty?
Wyjeżdżaj stąd. Czekaj. <laughs>
Ej, może ja będę pchać po prostu powoli, co?
Co pchać? No, jak normalna kosiarka, no. Faktycznie to miało sens. Czepiać do stojaka.
Patrz! Chodzę z kosiarką!
Super jesteś.
Stop! Stop, stop, stop! Znowu, stój, zgięło się znowu. A rzep go! Jest taka mięciutka, świeża, ścięta. Chodź, chodź, patrz. Człowieku, tu jest trawa skoszona, a tu jest, człowieku, duża. Widać, widać, człowieku, widać. Tam wyprostować. No i teraz jest lala. Pagnali! Ale kosi, ty!
Lepiej powoli, a dokładnie, jak na murawie. Tam nie ma pośpiechu, ludzie. Musi być ładniutko, równiutko. Kamerun, włączaj turbo! Szybko tam ty. Kurna, dawaj, dawaj. O, mieli, syfy już.
Czekaj powoli!
Badylaki są milone. Jak kotlety milone. Kamerun. Co ty robisz, ty?
Pcham kosiarkę!
No czekaj, odpalę to gówno.
O! O!
O kurwa! Ja pierdzielę, co za gówno. Ty, bez kitu, gwint. Wypchło. I trzeba wykręcić i nagwintować.
Działa?
Działa, ale mogłoby lepiej.
O te duże, że wykosili trawy tam w rogu.
Babcia, wykosimy. Wszystko wykosimy, konkurencję całą.
Konkurencję wykosimy.
Z rynku kosiarek.
A few moments later.
Chłopie, wariat, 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 wariat. Na aparacie nie widać, ale tak się szybko kręci. Ale kosi, ty. Patrz jak wykosiło, chłopie.
O ja pierdziu.
Trawka świeżynka, człowieku. Dobre to jest, dobre.
O te kółko nasze, nie ma kurde czujnika. Nawet jak uderzysz, to nic się nie stanie.
Bez kitu. Dawaj, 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 tulej. No, o i czujnik. I do tyłu. Ale ta osłona czarna jest, człowieku, ja się o nic nie martwię. Wiem, że ta osłona mnie osłoni. Specjalnie po to jest osłona. Ta nazwa nawet, osłania. Nie ma szans, żeby tu nogę wsadzić.
Kamerunisko, nawigator.
Trochę tam.
O, widzisz, trochę tam, dawaj, dawaj, dawaj. Spod maski zagotował siebie. Zagotował siebie, bo chłodzenia nie ma jet.
A.
Ty nie skumał, ty nie pagnał. No zagotował się, bo przecież wody nie ma. Klekocze już.
Tak?
A.
Nie słychać.
No.
Dobra, proponuję wyższą trawkę spróbować, bardzo powoli.
Ja uważam, że można by było spróbować tutaj cmyknąć trochę.
O tu, no. Patrz, patrz jak wykoszony.
Chłopie, ale babcia będzie zadowolona z tego, chłopie.
Oj, babuszka w raju. Widać.
O tu niepokoszone kontra tutaj pokoszone, człowieku. Niepokoszone, pokoszone.
Idealnie.
O? A co mu?
Ty, ja myślę, że może być mu trochę ciepło, bo chciałbym jeszcze raz podkreślić, że tu nie ma wody.
To trzeba zrobić z Subaru. Mocniejszy wiatrak, mocniejsze śmigła i na reduktorze, człowieku. Puszczasz gaz i sobie śmigasz.
Silnik od ścigacza.
Mhm.
Tu jest 350 W. Wiesz, ile to jest? To jest 0,35 kW.
Ile? Serio?
Niecałe pół konia to ma, no to czego się spodziewać.
To no, niecałe pół konia. Dobra, dawaj, kosimy tą wielką trawę. Pa, jaka tu jest ogromna trawa. Widzisz?
Widzę.
Nie da się przez nią iść. A patrz, a tutaj rotacyjno skoszone było. No i trzeba dokosić dojazd. Z taką wysoką trawą jeszcze lepiej sobie radzi. On musi, człowieku, żeby ta trawa zrobiła się w idealny nawóz. Żeby ją przemieliło, żeby została i trawa bujna rosnęła. Rosnęła. Nie rosła, rosnęła musi. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Do tyłu. Patrz, człowieku, patrz, człowieku, co się dzieje.
Tak.
Patrz, patrz, jakie tu były krzaki, a jakie teraz jest. Dawaj śmiało, śmiało, śmiało. Dawaj tu. O, stop.
Aj.
Ale patrz, cały czas gnie się tylko jedno. To jakieś niefartowne.
O, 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 o!
<laughs> Ja pierdzielę! <laughs> Patrz, kosi dalej, człowieku! Człowieku! Jaki to jest zawalisty temat! Elegancko, zagrzany jeszcze chmurę puściło.
Nie, już mu bardzo ciepło jest, <laughs> jak on
Przebij się przez chmury.
Chłopie!
tak trochę niepokojące to jest już, ale dobra.
To nie jest niepokojące. Aż kipi, bo mu się tak podoba, człowieku. A jeśli wam się podobał ten odcinek, też wykipcie w komentarzach, pisząc sejaczek, kosiara i człowieku i kolejny sprzęt rolniczy zrobiony. Wbijajcie na sklep motokoty.pl, wbijajcie do linków w opisie. Pozdro, elo, trzymajcie się, yo!